To jest zdjęcie, z którego czerpałem główne szczegóły anatomiczne, układ sutanny. To z materiałów archiwalnych wywnioskowałem, że to było zdjęcie wykonane dosłownie na miesiąc, na 2 miesiące przed śmiercią księdza Stanisława.
Mhm.
I jest to jedyne zdjęcie w bardzo skromnym archiwum fotograficznym, bo dokumentów jest to oczywiście bardzo dużo, fotograficznym.
Tak. Tak.
Oczywiście też mając na uwadze jakość zdjęcia, jego powiększenie, bo ksiądz Stanisław występuje na wielu zdjęciach archiwalnych, ale gdzieś jest w tłumie, są to zdjęcia grupowe, kompletnie nieprzydatne do wykonania takiej pracy.
Mhm. No tak. Pracy.
Natomiast to było jedyne zdjęcie, na którym ksiądz spoglądał prosto w obiektyw, powiedzmy.
Tak.
Trzecia faza jest typowo już modlitewna, gdzie po prostu razem, w zasadzie od początku, na przykład ten obraz akurat był razem z księdzem Stanisławem malowany. Ja wiem, że to brzmi <laughs> dla niektórych nieziemsko, ale cała wiara, całe to wszystko nie jest rzeczywiście z tego świata.